Witajcie, witajcie na moim kanale. Na dzisiejszy filmik przygotowałam ekspres losy, ponieważ ostatni filmik właśnie też o ekspres losach dużo osób obejrzało i przybyło mi trochę subskrypcji, za które Wam oczywiście jestem bardzo wdzięczna, więc postanowiłam powtórzyć e, jeszcze, i jeszcze raz nagrać taki odcinek z ekspres losami. I zabierzmy się do sprawdzenia, co się kryje w moich losach. I może zacznijmy sobie od tego losu. To jest szybka kasa. I te wygrywające liczby trzeba znaleźć na tych polach i jeśli utworzy nam się linia pozioma bądź pionowa, to w, bądź ukośna, to wtedy wygrywamy, wygrywamy nagrody. No i sprawdzamy sobie. Dolarek nie ma. Koniczynka jest. E, wiśnie są. Korona jest. Diament jest. No i tak nie powstała nam linia pozioma. E, tutaj zabrakło nam siódemki do linii poziomej. Pionowa linia też nie powstała, bo zabrakło siódemki. A więc wychodzi na to, że ten los jest pusty. Przechodzimy do drugiego losu i to jest pełna skarbonka. Szukamy wygrywających liczb na tych polach. I tak, liczba siedem jest, dwanaście nie ma, dwadzieścia jeden nie ma i dwadzieścia sześć jest. I sprawdzamy sobie wygrane. dziesięć złotych jest pod liczbą dwadzieścia sześć i dziesięć pod siódemką. No więc tutaj jest dwadzieścia złotych na tej, na tym losie. Przechodzimy do następnego losu. I ten los nazywa się Vegas siedemset siedemdziesiąt siedem. Kosztuje dziesięć złotych. I tutaj, żeby wygrać, należy znaleźć trzy takie same symbole. I sprawdzamy sobie pierwszy, pierwsza gra, dwa dzwonki. Druga gra, wszystkie symbole różne. Trzecia gra, dwa, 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 dwie wiśnie, dwa symbole wiśni.
E, następna czwarta gra, dwa symbole pomarańczy. Następna gra, dwa diamenty, a trzeba trzy. Następna gra, dwie świnki i pojedyncze symbole. Tutaj mamy dwa dzwoneczki, dwie żarówki, no a trzeba trzy. Tutaj różne symbole w dziewiątej grze. I przechodzimy sobie dalej. Znowu dwa symbole wiśni, a trzeba trzy i dwa symbole z napisem bar. Następna gra jedenasta, znowu dwa symbole bar, a trzeba trzy. Następna gra dwa winogrona. Następna gra mamy tutaj dwie lotki. I przedostatnia gra różne symbole, dwa takie kółeczka i piętnasta gra, dwa diamenty, a trzeba trzy. Wychodzi na to, że ta, ten los jest pusty. I przechodzimy do gorącej kasy. <clears throat> I trzeba znaleźć trzy lub więcej gorących liczb. Gorące liczby. I tutaj mamy te liczby, już nie będę ich czytać, bo widzicie. I tak, szukamy liczby dwadzieścia pięć. Nie ma. Następna liczba, której szukamy, to dziewięć. dziewięć nie ma. dwadzieścia cztery. Nie ma. trzydzieści siedem. Nie ma takiej liczby. trzydzieści sześć. trzydzieści pięć było, a trzydzieści sześć nie ma. Szukamy następnej liczby czterdzieści. I tu mamy liczbę czterdzieści. Następnie szukamy liczby dwadzieścia sześć. dwadzieścia siedem było, a dwadzieścia sześć nie ma. Następna liczba, której szukamy, to dziesięć. Nie ma dziesiątki. trzydzieści jeden, mamy tu trzydzieści dwa.
trzydzieści jeden nie ma i, i liczby trzy też nie ma. Także gorąca kasa również jest pusta. I podsumujmy sobie nasz odcinek. Trzy losy były puste, a jeden los był wygrany. Wygrana na tym losie wyniosła dwadzieścia złotych, dziesięć pod dwadzieścia sześć i dziesięć pod siódemką. Mamy siedem, mamy dwadzieścia sześć. Tak, i to jest wygrana czwartego stopnia. Tak. I tak wygląda, kochani, mój, mój dziś, moja dzisiejsza gra w lotto, że na wydane dziewiętnaście złotych wygrałam dwadzieścia złotych. A więc jestem złotóweczkę do przodu. Jeśli filmik mój Wam się spodobał, to go polubcie i subskrybujcie. Będzie to dla mnie znak, żeby nagrywać kolejne filmiki. A tymczasem żegnam się z Wami i do usłyszenia.